W godzinie szesnastej wyszłam na plac przykryć drzewo. Gdy wracałam, usłyszałam głos ratunku. Głos ten dochodził spod ziemi. Zaglądałam do studni, okazało się, że jest tam chłopczyk. Pobiegłam do domu po telefon, aby wezwać służby alarmowe. Potem wróciłam do chłopaka. Stałam przy nim cały czas, mówiłam do niego, uspokajałam go. Po paru minutach dosłownie przyjechała straż pożarna i zajęli się akcją ratunkową. Może się potknął, może stanął na, na tej niezabezpieczonej studzience i, i po prostu się pod nim ugięła i wpadł. Wiem, że wpadł z psem, pies niestety nie przeżył. Chłopczyk na szczęście nie odniósł wielkich obrażeń, taką mam przynajmniej nadzieję. Na szczęście na dole są kamienie i chłopak na nie się wspiął, bo inaczej pewnie by się utopił. A ja przyszłam dosyć szybko, więc on jeszcze wołał ratunku, bo z tego co wiem, jak strażacy go wyciągali, to już wpadał w stan hipotermii.
Czyli pomoc nadeszła w ostatniej chwili.
No można tak powiedzieć, że jeszcze chwilę on już by nie miał siły wołać o pomoc. Tak, to było zgłaszane, że to jest niezabezpieczone, że zagraża życiu, że ktoś może tu wpaść. No niestety zostało to zignorowane, musiało dojść do nieszczęścia, żeby ktoś się tym zainteresował i zabezpieczył tą studnię.